Hejka, mam na imię Kasia i witam Was na kanale Psi Głos. Dzisiaj opowiem Wam o moich ulubionych książkach o psach. Bardzo często dostaję pytania o to, jakie książki o psach polecam. Jakieś już polecałam w filmie o prezentach na święta dla psa i dla psiarzy, ale stwierdziłam, że zrobię filmik tylko o takiej tematyce. Dobrze, ale zanim o książkach, pamiętajcie, żeby wchodzić na moją stronę www.psiglos.pl. Tam znajdziecie dostęp do szkoleń, webinarów, a także możecie się umówić na konsultację behawioralną ze mną, więc zapraszam. Pierwsza książka, którą chciałam Wam polecić, to jest książka Anny Biziorek Szkolenie psa. Jak wychować idealnego pupila. Ona tutaj już jest trochę brudna, trochę podniszczona, bo pożyczałam ją wielu osobom. I słuchajcie, ja nie wiem, dlaczego tak mało słychać o tej książce w internecie i w ogóle wszędzie, bo ja uważam, że jest naprawdę świetna. Szczególnie jeżeli ktoś jest pierwszy raz opiekunem psa, to naprawdę dobrze byłoby, żeby taką książkę jak ta przeczytał. To słuchajcie, ta książka jest podzielona na kilka działów i pierwszy dział dotyczy potrzeb psa, tego, że psy potrzebują kontaktów socjalnych, zabawy, treningu, pracy umysłowej i tak dalej. I potem jest cały dział o szczeniakach i tutaj macie rozpisane wszystko. Pierwsze dni w domu, pierwsze noce, zabawy, zabawki, gryzaki, zapobieganie gryzieniu rąk, nauka czystości, przyzwyczajenie do wstawania samemu. No po prostu w tej książce, słuchajcie, jest wszystko. No i oczywiście tutaj wszystko jest opisane metodami pozytywnymi, nie ma żadnej awersji i tak dalej, więc no takie mądre, nowoczesne metody pracy z psami, mnóstwo różnych tematów, mnóstwo propozycji, jak rozwiązać różne problemy. Jest na przykład zapobieganie warczeniu przy misce, zapobieganie pilnowaniu zasobów, czyli taka profilaktyka problemów behawioralnych, więc naprawdę to jest taki zbiór wskazówek, jak dobrze wychować szczeniaka. Potem kolejny dział opisuje szkolenie. Ale to nie jest tylko jak nauczyć psa siad, jak nauczyć psa leżeć, tylko na początku jest taki dosyć obszerny wstęp o tym, jak właściwie uczyć psa, żeby on się uczył. Czyli jest o tym, jak generalizować psu komendy, jest o rozproszeniach, jest o motywacji psa, jak szukać właśnie tego odpowiedniego motywatora do ćwiczeń z psem. Najróżniejsze rzeczy jest opisane, czemu musi być sygnał słowny, a czemu musi być, znaczy musi, dobrze, żeby był sygnał optyczny. I słuchajcie, z tą książką naprawdę można dobrze samemu ogarnąć sobie psiaka. Jest nawet trening klatkowy. Po prostu w tej książce jest wszystko. Uważam, że jest bardzo dobra i polecam Wam ją naprawdę z całego serca. I właśnie pod koniec, kiedy już przeczytacie sobie o tym, jak uczyć psa, żeby właściwie on się nauczył czegoś, no to macie już potem rozpisane na przykład jak nauczyć psa siadania przy nodze, jak nauczyć psa komendy do nogi, jak nauczyć psa siadu, jak nauczyć psa chodzenia w kagańcu. Jest też kilka sztuczek, więc bardzo dobra książka, bardzo Wam ją polecam. Nie jest droga, tylko tak na co dzień gdzieś tam w Empiku to jej nie znajdziecie. Ja jej już bardzo dawno nie widziałam tak w stacjonarnych księgarniach, ale normalnie w internecie bez problemu można ją kupić, więc polecam. Teraz pokażę Wam książkę, od której właściwie zaczęła się moja przygoda z zoopsychologią. Tada! <laughs> Na pewno znacie. Myślę, że po prostu dużo z Was kojarzy tą książkę. Jest to słynna książka Turid Rugaas, Sygnały uspokajające, jak psy unikają konfliktów. To jest cieniusieńka książka i słuchajcie, to jest tak naprawdę taki katalog psich zachowań, psich sygnałów, psiej komunikacji. Tutaj macie najróżniejsze przykłady zdjęć, co robią psy, w jaki sposób się zachowują, co to może znaczyć, więc to po prostu można przeglądać i uczyć się właśnie, jak wyglądają sygnały wysyłane przez psy. Ale jest jedno ale, ta książka nie jest idealna, słuchajcie. To niestety jest już przestarzała książka. Sygnały uspokajające, już samo to budzi kontrowersje. Słuchajcie, już się odchodzi od tego nazewnictwa. Raczej się uznaje, że to są albo sygnały stresu, albo sygnały afiliacyjne, ale nie sygnały uspokajające. Więc trochę jest to nieaktualne, ale możecie sobie kupić tą książkę, bo po prostu ona otwiera oczy na to, jak bardzo psy się potrafią komunikować, jak mają rozbudowaną tą komunikację. Tylko potem po prostu weźcie pod uwagę, że te opisy nie zawsze mogą być trafione. Myślę, że ta książka była przełomowa, ale wiedza o psach, o psiej komunikacji tak szybko się rozwija, że niestety jest już trochę nieaktualna. Więc warto ją kupić, bo dzięki niej myślę, że będziecie dużo lepszymi obserwatorami waszych psów. Natomiast miejcie z tyłu głowy, że tutaj wnioski, do jakich dochodzi autorka, są trochę nietrafione i niestety ta książka jest troszkę przestarzała. No i teraz pokażę Wam moją ukochaną książkę, o której Wam mówiłam nieraz. Pies jest miłością. Dlaczego i jak Twój pies Cię kocha? Książka Clive'a Wayne'a. O, uwielbiam tą książkę, to jest moja ulubiona książka o psach. Słuchajcie, po pierwsze tutaj głównym tematem tej książki jest takie, autor próbuje dociec, czy psy są właśnie w stanie odczuwać miłość, czy kochają nas ludzi. Próbuje opisać tą więź, która łączy nas z psami. Po drodze opisuje, dlaczego psy są tak wyjątkowe, jak wpłynęły na nich te tysiące lat ewolucji przy naszym boku. Mówi też o potrzebach psa, o komunikacji, o tym, jak mamy wysokie wymagania teraz w stosunku do psów. O, jejku, kocham tą książkę. Jak jesteście w trakcie czytania tej książki, jak ją przeczytacie, to naprawdę macie ochotę Wytulić swojego psa, wycałować go, wziąć go na najlepszy spacer na świecie i naprawdę bardzo, no jeszcze lepiej zadbać o swojego najlepszego przyjaciela. Też ogromnym plusem tej książki jest to, że to nie jest jakaś tam opowiastka, tylko jest to książka, która jest oparta o różne badania naukowe. Z tyłu jest bardzo długi spis artykułów naukowych, o które opierał się autor, pisząc tą książkę, więc to nie są jakieś wymysły, tylko tutaj macie po prostu rzetelne informacje. I teraz kolejna książka, Rozmerdane, naukowe podstawy psiego szczęścia, Zazie Todd. I słuchajcie, te dwie książki są do siebie bardzo podobne. Ja je przeczytałam jedna po drugiej i miałam wrażenie, że czytam to samo. Naprawdę bardzo podobne tematy, te same badania przytoczone, czyli polecam obie. Tu też jest o potrzebach, właśnie jak psy się uczą, co zrobić, żeby psy były szczęśliwe, o psich emocjach, o komunikacji, potrzebach i tak dalej. Czyli podobnie jak tutaj, tu jest po prostu mniej rozwinięty wątek tej próby opisu więzi, jaka łączy nas z psami. Natomiast te książki są bardzo podobne i jakbym miała przeczytać jeszcze raz którąś, to bym wybrała tą. I też jak będziecie się zastanawiać, którą sobie kupić, to bym tą Wam poleciła. Kolejna książka, może nie dla wszystkich z Was, Jak uwolnić psa od lęku, program pozytywnej pracy z psami cierpiącymi z powodu lęku, strachu i fobii, autorstwa Marty Becker, ale też kilka innych osób brało udział w tworzeniu tej książki: Lisa Radosta, Wailani Sang, Mikkel Becker. I słuchajcie, pokazuję Wam tą książkę, bo ona jest tak troszkę specjalistyczna, no bo już po samej nazwie, wiecie, tu macie jakieś techniki pracy, tak? Program pozytywnej pracy z psem, więc może to sugerować, że jest to książka raczej dla behawiorystów, ale według mnie nie. Jeżeli macie psa, który jest lękliwy, boi się czegoś, ma właśnie jakieś problemy na tle lękowym, to warto przeczytać tą książkę. Tu znowu mamy wiedzę opartą o naukowe badania, ale jest napisana w bardzo przystępny sposób. Nie jest to forma książki taka jak tutaj, albo ta, czyli po prostu, że na plaży albo w łóżku przed snem sobie czytacie i myślicie, jakie to psy są mądre i w ogóle jak one wszystko czują i odbierają świat. To jest raczej książka na zasadzie mój pies ma ten i ten problem, co mogę zrobić. Natomiast bardzo dużo psów cierpi na różne zaburzenia behawioralne, które mają podłoże lękowe, więc myślę, że warto sięgnąć wtedy po tą książkę. Jeżeli mimo tej książki nie poradzicie sobie z problemami waszego psa, to wtedy oczywiście zgłoście się na zgłoście się do specjalisty, ale myślę, że nawet jeżeli macie wsparcie już behawiorysty, zoopsychologa, to i tak warto jeszcze sobie przeczytać taką książkę. Mi ta książka bardzo się podoba, bo tutaj jest pokazana siła pozytywnych metod pracy z psami. Teraz pokażę Wam tak jakby najświeższą książkę. W sensie ona nie jest najnowsza, nie była jakoś ostatnio wydana czy coś, natomiast ja ją ostatnio czytałam, dopiero skończyłam i jest to Zrozumieć psa i jak być jego najlepszym przyjacielem Johna Bradshawa. John Bradshaw. To jest już taka trochę cegiełka, ta książka ma prawie 400 stron, ale jak kończyłam czytać tą książkę, to było mi naprawdę smutno, że ta książka się kończy. Znowu bardzo wartościowa, bardzo inspirująca. Wiecie, mnie te książki inspirują do pracy, do mojej pracy po prostu i do tego, co Wam pokazuję w mediach społecznościowych, ale Was takie książki mogą inspirować po prostu do lepszego życia z Waszymi psami, nie wiem jak to powiedzieć, ale na pewno te książki dużo wnoszą do życia i tutaj na przykład jest bardzo szczegółowo wyjaśnione, dlaczego nie można porównywać wilka do psów, dlaczego teoria dominacji jest w ogóle głupotą, dlaczego psy nie tworzą hierarchii, dlaczego psów nie trzeba zdominować. O tym jest pierwsze 100 stron książki. Potem jest znowu o tym, jak psy odbierają świat, jakim działają zmysły. Jest też bardzo podkreślone, jak zmieniły się nasze wymagania wobec psów na przestrzeni ostatnich właściwie 100 lat. No bo zobaczcie, jeszcze 100 lat temu, 80 lat temu może nawet, psy po prostu żyły sobie gdzieś w domostwach, coś tam dostały do jedzenia. Nawet jak żyły w miastach, to po prostu się otwierało drzwi tym psom i one się kręciły cały dzień po mieście, na wieczór wracały do ciepłego kąta. A teraz zobaczcie, jak dużo my wymagamy od psa. Chcemy, żeby siedziały w domu, bardzo często, żeby siedziały same w tym domu, żeby nie gryzły, żeby nie sikały, żeby nie szczekały. Wiecie, strasznie dużo mamy tych wymagań. A co my dajemy psom? No, spacery i kurczę, to jest po prostu to, jak teraz wygląda życie psów, jest dla nich takie bardzo dziwne, nienaturalne i no po prostu trzeba mieć świadomość, skąd się biorą różne problemy behawioralne, bo psy no nie są jakby stworzone do takiego życia, jak my im teraz dajemy. No taka jest prawda, wymagamy od psów bardzo dużo, mało patrzymy na ich potrzeby. To się teraz zmienia na szczęście, więc bardzo się cieszę i też staram się dołożyć do tego cegiełkę, żebyśmy byli bardziej świadomymi opiekunami psów. Też w tej książce jest opisany problem aktualnej hodowli psów, czyli zwracanie uwagi na wygląd, nie patrząc do końca na zdrowie, nie patrząc na jakieś wymagania konkretnej rasy, na ich potrzeby. Generalnie ta książka porusza praktycznie wszystkie takie ogólnopsie tematy, z wyjątkiem żywienia. W ogóle w żadnej z tych książek chyba nie ma nic o żywieniu. Jeszcze pokażę Wam zaraz ostatnią książkę, ale właśnie podsumowując te wszystkie, jeżeli chcecie zgłębić bardziej psią psychikę, psie potrzeby, to jak psy odbierają otaczający nasz świat, to polecam zapoznać się z tymi książkami, które Wam pokazałam. A teraz książka, która jest powiązana z psimi tematami, ale może nie tak bezpośrednio. Co gryzie weterynarza? Łukasz Łebek. Powiem Wam, że dawno nie czytałam tak dobrej książki. Słuchajcie, wystarczy przeczytać kilka pierwszych stron tej książki i już jesteście wciągnięci, naprawdę. Ja tą książkę przeczytałam w 1,5 dnia, coś takiego, a ma ona 300 stron. Ale to jest coś takiego, że przeczytacie kilka pierwszych stron i macie wrażenie, że rozmawiacie z super gościem, który siedzi naprzeciwko Was i opowiada Wam o najciekawszych momentach ze swojej pracy jako weterynarz. I znowu to była taka książka, że jak się skończyła, to byłam smutna, że się skończyła. I słuchajcie, tutaj jest zakładka, bo nawet mój Marcin wziął się za tą książkę, gdzie ja go nigdy wcześniej z książką nie widziałam. Więc to, że przeczytał już połowę, to jest naprawdę dobry znak. Książka jest świetnie napisana, naprawdę rewelacyjnie. Czyta się ją z zapartym tchem. No i po prostu jak się skończy, to jest ogromna rozpacz, że się ta książka skończyła, bo jest super. No dobra, kochani, więc to są książki, które serdecznie Wam polecam. Jeżeli Wy macie jakąś swoją ulubioną książkę o podobnej tematyce, to koniecznie napiszcie w komentarzu. To dziękuję za dziś. Wpadajcie koniecznie na mojego i Neli Instagrama, bo podejrzewam, że w tej chwili już jest zawalony zdjęciami z pięknych włoskich dolomitów, więc myślę, że jest co oglądać. Zapraszam też na moją stronę psiglos.pl. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!